Konrad Płochocki, dyrektor generalny Polskiego Związku Firm Deweloperskich, jest gościem Szczytu Klimatycznego TOGETAIR 2022. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Właśnie skończyliśmy dyskusję, debatę o miastach przyszłości. Taka dyskusja nie mogłaby się odbyć bez deweloperów. Jak te miasta w przyszłości będą wyglądały?
Rzeczywiście deweloperzy w coraz większym stopniu odpowiadają za budowę tych miast. Dość powiedzieć, że właściwie 99% wszystkich mieszkań niebudowanych indywidualnie jako domki jednorodzinne dla nas samych budują właśnie deweloperzy. Ten pozostały procent to są właściwie wszystkie mieszkania komunalne, społeczne, spółdzielnie, TBS-y czy Mieszkanie Plus. Tam czasami to jest 2% tej produkcji, rzadko kiedy do 3%, czyli to rzeczywiście deweloperzy w głównej mierze odpowiadają za dostarczanie tych mieszkań Polakom i coraz większy udział tych wszystkich mieszkań jest właśnie dziełem deweloperów i to jest z całą pewnością przyszłość. Nikt nie ma wątpliwości, że miasta muszą piąć się w górę, nie wszerz. I rzeczywiście pewnie za paręnaście, a może parędziesiąt lat odwrócimy nasze myślenie o urbanistyce i o projektowaniu. Dzisiaj tworzymy rezerwaty dla przyrody, w których to zakazujemy jakiejś zabudowy, aktywności człowieka. Przy tych zmianach klimatycznych i tym, że dokładamy co dekadę dodatkowy miliard ludności w tej chwili, coś co pierwotnie zajęło nam 1500 lat. Pierwszy miliard to było ponad 1500 lat, w tej chwili miliard ludzi dokładamy co 10 lat. Nie ma nikt wątpliwości, że musimy odwrócić nasze myślenie i musimy coraz bardziej szanować tą przyrodę. Więc przypuszczam, że jest to pieśń przyszłości, ale doczekamy takich czasów, że tak naprawdę wszystko, co poza granicami miast, będzie objęte całkowitym zakazem zabudowy właśnie po to, żeby chronić te tereny przyrodniczo niezbędne do naszego funkcjonowania, a nam zostanie tylko jedna możliwość: piąć się w górę. To oczywiście oznacza rezygnację z transportu samochodowego, przesiadanie się na rowery, budowę miast wertykalnych, również z zielenią wertykalną, nie tylko tak jak dzisiaj myślimy w poziomie, będziemy coraz częściej myśleli w pionie i na pewno, niestety, będzie to oznaczało również ograniczenie naszych własnych wygód, bo planety przyrody nie stać jest na to, żeby każdy z nas, każdy mieszkaniec miał willę z basenem, tylko rzeczywiście planeta nie jest w stanie pomieścić nas na stylu i ten styl amerykański dzisiaj jest coraz częściej wskazywany jako ten styl, do którego nie możemy dążyć. Będziemy raczej szli do stylu bliżej miast niemieckich, czyli miasta dosyć gęste, zwarte, z dużym udziałem transportu publicznego, zielenią miejską oczywiście i usługami, ale bez samochodów.
A co właśnie z osobami, które dzisiaj myślą sobie, a wyprowadzę się z tego zatłoczonego miasta, wyprowadzę się gdzieś na przedmieścia, kupię działkę, postawię domek, będę żył bardziej ekologicznie. Czy to jest słuszne myślenie?
Na pewno nie będzie to bardziej ekologiczne.
Łatwo to sobie wyobrazić, jeżeli mamy dom jednorodzinny, to po pierwsze mamy więcej metrów kwadratowych na głowę. Musimy to ogrzać, musimy dostarczyć więcej światła, musimy zużyć więcej materiału. To wszystko powoduje, że nasz ślad ekologiczny, ten ślad CO2 na głowę jest nieporównywalnie większy. On będzie dużo mniejszy, najmniejszy będzie w przypadku punktowców, wysokościowców centrów miasta, będzie nawet niezły w przypadku tych starych budynków wielkopłytowych, osiedli PRL-owskich, bo one są budowane właśnie bez parkingów, czyli mamy stosunkowo nieduże mieszkania albo średnie mieszkania, ale przyklejone jedno do drugiego. I mimo tego, że cały budynek zużywa, czy też jego efektywność energetyczna tych ścian, okien nie jest tak dobra, to przez to, że jest to w kupie, przepraszam, że tak to określę, nie mamy tych strat na ścianach zewnętrznych, więc finalnie okazuje się, że taki blok jest bardzo często nieporównywalnie bardziej ekologiczny od domu jednorodzinnego. Do tego domu niestety musimy jeszcze dojechać. To oznacza, że musimy wybetonować, wyasfaltować naprawdę dużą część terenu. Będziemy budowali autostrady coraz dalej i coraz więcej. Pod tymi drogami nie będzie żadnej aktywności biologicznej. Do tego musimy doprowadzić linie energetyczne, kanalizację, wodę i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko powoduje, że ślad węglowy domów jednorodzinnych jest często kilkudziesięciokrotnie większy niż nowoczesnych mieszkań w centrum miasta. No nie mówiąc o tym, że możemy zapomnieć o transporcie rowerowym czy publicznym, jeżeli mamy rozproszone domy na połaciach pól i mamy taką urbanistykę łanową znaną często w Polsce, że wzdłuż drogi budują się domy i jedna wieś ma po 10 kilometrów długości, bo jest wzdłuż jednej linii. To nie jest dobra przyszłość i musimy się z tym pogodzić, a często nam się przychodzi trudno z tym pogodzeniem, bo myślimy sobie, przecież taki dom pod lasem będzie ekologiczny. No nie, będzie bardzo nieekologiczny, bo zapewne też pod nasz jeden dom wytniemy dużo drzew. Nieporównywalnie więcej niż czasami trzeba wyciąć rzeczywiście w centrum miasta. Wiemy, że deweloperzy często wycinają drzewa, bo rzeczywiście no, nie ma jak inaczej zbudować tego budynku, ale musimy też patrzeć, ile, jeżeli już musimy stracić takie drzewo, ile rodzin będzie mogło dzięki temu znaleźć miejsce zamieszkania dobre, godne, żeby rzeczywiście liczyć tą efektywność biologiczną i przyrodniczą.
To jeszcze teraz tak na koniec, podsumowując, co w pierwszej kolejności powinno się zmienić, żebyśmy zrobili ten pierwszy krok, żeby w przyszłości żyć w takich ekologicznych miastach?
Musimy zrozumieć, że musimy budować wyżej i to oznacza apel zarówno do władz samorządowych, jak i do aktywistów, którzy dzisiaj utożsamiają często branżę deweloperską właśnie jako z tymi ekokrwiopijcami, bo rzeczywiście, jeżeli tracimy to jedno drzewo w centrum miasta, my je widzimy, ale wyobraźmy sobie, że to jedno drzewo to jest 100 mieszkań, a te 100 mieszkań zamienione na 100 domów jednorodzinnych pod miastem, nie na widoku naszych oczu, ale ono będzie oznaczało prawdopodobnie 1000 wyciętych drzew. Czyli to jest trochę takie, usłyszałem dosyć mocne porównanie kiedyś, którym się posłużę. Niektórzy mówią, że lepiej, żeby Nie wolno w mieście nic zrobić, czyli lepiej, żeby zginęło 100 jeży pod miastem niż jeden jeż w mieście. To nie jest dobre myślenie, to jest brutalne porównanie, ale ono dobrze nam obrazuje, że musimy patrzeć rzeczywiście, jaki jest nasz prawdziwy ślad ekologiczny. A co możemy zrobić? Każdy z nas niech dzisiaj wsiądzie na rower, zamiast jechać samochodem do pracy. Przynajmniej raz w tygodniu, później może dwa razy w tygodniu. Wyjdzie nam to na zdrowie i na zdrowie wyjdzie również z korzyścią dla środowiska.
Do czego Państwa bardzo serdecznie zachęcamy. Przesiadamy się na dwa kółka. A ja bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję.